3 maja 2023 roku Belgrad, stolica Serbii, obudził się do dnia, który wstrząsnął fundamentami kraju. Dźwięk syren karetek pogotowia zagłusił szkolny dzwonek. To nie był atak z zewnątrz. Sprawca był uczniem tej szkoły. Broń, której użył, należała do jego ojca. Plan dojrzewał miesiącami. A serbski system prawny nie miał dla niego kary, bo w chwili ataku miał zaledwie 13 lat. Kim był sprawca? Kosta Kecmanović, uczeń szkoły podstawowej Vladislav Ribnikar. Jego świat kręcił się wokół broni. Jego ojciec Vladimir posiadał ją legalnie. Mimo że broń była przechowywana w sejfie, Kosta znał kod i miał do niej łatwy dostęp. Ojciec nie tylko nie zabezpieczył broni należycie, ale także zabierał syna na strzelnicę Partizan, gdzie chłopiec uczył się strzelać pod okiem instruktora. Broń, narzędzie rekreacji, stała się narzędziem zbrodni. Tragedia nie wydarzyła się nagle. Kosta planował ją przez miesiąc. Sporządził listy osób i szczegółowe mapy rozkładu sal. Tego ranka wszedł do szkoły z plecakiem, w którym ukrył pistolety i duże ilości amunicji. Jego pierwszą ofiarą był szkolny ochroniarz Dragan Vlahović, który jako pierwszy próbował go powstrzymać. Następnie chłopiec skierował broń na korytarze i klasy, miejsca, które powinny być bezpieczną przystanią. W ciągu zaledwie kilkunastu minut życie straciło 10 osób, 9 uczniów i ochroniarz. 7 innych osób zostało rannych. Po zakończeniu ataku Kosta sam wezwał policję i został aresztowany bez oporu. Ze względu na swój wiek, zgodnie z serbskim prawem, nie mógł ponieść odpowiedzialności karnej. Zamiast do aresztu trafił do zakładu psychiatrycznego, gdzie ma pozostać do osiągnięcia pełnoletności. Wina za tę tragedię spadła na dorosłych, którzy powinni zapewnić dziecku bezpieczeństwo i przewodnictwo. Ojciec Władimir Kecmanović został skazany na 14,5 roku więzienia za niebezpieczne przechowywanie broni, które umożliwiło synowi jej użycie. Matka Miliana została skazana na 3 lata więzienia za zaniedbanie. Instruktor strzelectwa, który uczył chłopca, został skazany za składanie fałszywych zeznań. Wymiar sprawiedliwości szukał winy tam, gdzie mógł ją znaleźć. Tragedia w szkole Vladislav Ribnikar odsłoniła głęboki problem serbskiego społeczeństwa. Powszechny dostęp do broni, często pozostałości po wojnach bałkańskich. Zaledwie 2 dni później doszło do kolejnej masowej strzelaniny. To był kropla, która przelała czarę. Tysiące obywateli wylały na ulice Belgradu, protestując przeciwko kulturze przemocy i domagając się radykalnego zaostrzenia prawa broniowego. Społeczeństwo mówiło głośno: dość. Tragedia z maja 2023 roku pozostawia po sobie morze pytań, na które wciąż nie ma prostych odpowiedzi. Pytania o odpowiedzialność rodzicielską, o dostęp do śmiercionośnej broni w rękach dzieci, o zdrowie psychiczne młodzieży i o granice systemu sprawiedliwości.
Jak społeczeństwo może się chronić, gdy sprawcą jest dziecko? To opowieść nie tylko o jednym chłopcu, ale o systemie, który zawiódł na każdej możliwej płaszczyźnie. Pamięć o ofiarach pozostaje wieczna.